Nie jest w sumie niczym niezwykłym, że wędrowcy często mają obolałe nogi, w szczególności obolałe stopy po dłuższych wyprawach, ale czasem ból stóp jest na tyle istotny, że może oznaczać coś poważniejszego, bardziej znaczącego, czyli tak zwane złamanie przeciążeniowe. Wszyscy wędrowcy w zasadzie są podatni na tego typu kontuzje, na złamania przeciążeniowe, szczególnie te osoby są narażone bardziej, jeżeli wędrują trasami bardziej wymagającymi, są to trasy długodystansowe i w dodatku jeszcze wędrujemy z mocniej obciążonym plecakiem. W przypadku złamania przeciążeniowego ból i dyskomfort, jaki może trapić turystę, może się różnić. U każdej osoby może to przebiegać czy wyglądać nieco inaczej. To sprawia, że relatywnie trudno jest jednoznacznie określić, co to mogą być za dolegliwości stopy. Ja osobiście takiej kontuzji nie miałem, ale moja partnerka życiowa miała taką sytuację, że doznała tego typu kontuzji podczas wycieczki w zasadzie takiej niegroźnej, ale intensywnej na Pilsku. Potem dolegliwości przeszły. Kilka tygodni później byliśmy w Bieszczadach, tydzień intensywnego chodzenia po szczytach bieszczadzkich. Te dolegliwości wróciły, pojawiły się obrzęki. No i ostatecznie po powrocie, po wizycie u lekarza zostało potwierdzone liczne złamania przeciążeniowe stopy, co niestety zakończyło wędrowanie na parę miesięcy. I w tym filmie dowiesz się, co w zasadzie powinieneś wiedzieć o złamaniach przeciążeniowych, aby móc pozostać na szlakach tak długo, jak to jest możliwe. Zacznijmy od tego, co to jest złamanie przeciążeniowe. Pokonywanie kilometrów na szlakach to świetny sposób na utrzymanie formy, kondycji, ale czasami też właśnie może doprowadzić do niechcianych kontuzji, takich jak omawiane złamania przeciążeniowe. Zarówno wędrowcy, turyści, jak i też, <laughs> można powiedzieć, jednodniowi wędrowcy są podatne na ten wcale nierzadki i dosyć nieprzyjemny, bolesny uraz. Dlatego ważne jest, aby znać i przyczyny, i objawy tego typu kontuzji. Czynności takie jak wędrowanie, piesze wędrówki, wspinaczka, szczególnie wędrówki i wspinanie się z plecakiem powodują, że powtarzające się systematycznie większe obciążenia naszego ciała mogą sprawić, że będziemy podatni bardziej na złamania przeciążeniowe. Złamania przeciążeniowe też nie powstają jakby jednorazowo najczęściej. One, że tak powiem, narastają, ich pojawienie się tej kontuzji wymaga pewnego czasu. Nie wynikają one też z jakiegoś konkretnego, poważnego błędu lub incydentu. Raczej są następstwem pewnego jakby systematycznego, chronicznego, powtarzającego się ucisku, obciążenia stopy.
O złamaniach przeciążeniowych w zasadzie warto pomyśleć jako urazie spowodowanym jakby długotrwałym przeciążeniem, naciskiem. I w tym zakresie można powiedzieć, te różne przykłady tej kontuzji są do siebie podobne. Urazy związane z przeciążeniem powstają w wyniku wzrostu aktywności czy nadmiaru aktywności, która sprawia, że nacisk, obciążenie, w tym przypadku właśnie na stopy, jest wyższe niż takie, do którego organizm jest przyzwyczajony, z którym sobie na bieżąco mógł radzić i właśnie jest następstwem właśnie jakby utrzymującej się tutaj przypadkowej, zwiększonej, bardziej ekstremalnej dla organizmu aktywności. Z biegiem czasu, gdy ćwiczymy właśnie ponad możliwości naszego organizmu, ponad jakby jego poziom wytrenowania, czasami też jakby zbyt intensywnie w stosunku na przykład do wieku, albo jesteśmy już po jakimś urazie stopy, obciążenia związane z tym właśnie nadmiernym poziomem aktywności powodują, że nasze kości, tkanki nie za bardzo są w stanie to znieść, tolerować. W rezultacie organizm nie jest w pełni stanie się na bieżąco regenerować. W efekcie po iluś takich, że tak powiem, rundkach, cyklach, dochodzi do po prostu kontuzji. A co powoduje bezpośrednio takie złamania przeciążeniowe? Najczęściej złamania przeciążeniowe u turystów występują w obrębie kości piszczelowej, dłuższych kości palców, zwanych też jako palce śródstopowe, i w bardziej ekstremalnych przypadkach w kościach śródstopia, tutaj nawet można mówić jednocześnie o kilku pęknięciach, o mnogich pęknięciach, zdarzają się też w kości piętowej. I istnieje co najmniej kilka czynników, które mogą powodować czy przekładać się na zwiększenie prawdopodobieństwa złamań naprężeniowych, więc teraz dwa słowa o tym. Jednym z takich czynników jest już choćby sam kształt stopy, szczególnie tak zwany wysoki łuk. Jeśli mamy tego typu stopę, jesteśmy bardziej podatni właśnie na naprężenia w obrębie śródstopy, w stopie, co oczywiście może się przekładać na złamania naprężeniowe, tak zwane pęknięcia czy złamania włoskowate. Ponadto, jeśli nasz drugi i trzeci palec u nogi są wyraźnie dłuższe niż pozostałe, spowoduje to, czy może to spowodować dodatkowe obciążenie kości tych palców w trakcie jakby marszu, intensywnego marszu, kiedy będziemy w pewnym sensie dobijać te palce niemalże przy każdym kroku. Z tego powodu kości drugiego i trzeciego palca u nogi są jednymi z najczęściej jakby ulegających tego typu urazowi, czyli złamaniom kości palców. Także znaczenie ma styl chodzenia, nasz chód. Jeśli wylądujemy na zewnętrznej stopie, na stronie stopy, i w pewnym sensie przetoczymy się w ten sposób na podeszwę podczas chodzenia, obciążamy z kolei tutaj stronę stopy w obrębie piątego palca, która również jest często właśnie obiektem złamań i tych pęknięć przeciążeniowych. Istnieją również inne czynniki, takie jakby różna, to się często u ludzi zdarza, długość nóg, gdzie po prostu jedna noga jest nieco dłuższa od drugiej. Słabe mięśnie mogą prowadzić do pewnego jakby większego zmęczenia, obciążania jednej z tych nóg i zwiększa to naszą podatność na złamania. W przypadku, kiedy ta noga jest bardziej dociążana i występują tam w śródstopiu większe naprężenia. Gdy mięśnie zresztą stają się zmęczone, nie są też w stanie już utrzymywać idealnego jakby kroku, rytmu, to także może powodować czy przekładać się na większe dociążanie kości innych tkanek, w następstwie może się przyczynić do kontuzji. Oczywiście też wpływ mogą mieć takie czynniki jak rodzaj obuwia nieadekwatny do terenu, w którym się poruszamy, wielkość tego obuwia, jeżeli jest na przykład za ciasne, źle dopasowane, albo założymy grubą skarpetkę, która ogólnie powoduje, że ta noga jest dodatkowo jeszcze uciśnięta w tym bucie, niewłaściwe rodzaje wkładki, ale także takie rzeczy, bym powiedział, związane nie z samym marszem, choćby nadmierne przeładowanie plecaka, zbyt długi krok, ale też i czynniki związane na przykład ze złym odżywianiem, tutaj brak odpowiednich witamin. To także może mieć wpływ na to, że będziemy na tego typu uraz bardziej narażeni. Ponieważ nie każdy dyskomfort stopy czy ból stopy od razu musi automatycznie oznaczać złamania przeciążeniowe, to warto sobie zadać pytanie, czy dane właśnie dolegliwości, dane objawy to złamanie przeciążeniowe, czy coś innego. W jaki sposób, że tak powiem, można to próbować samemu, przynajmniej na początku, zdiagnozować. Nadrzędna zasada jest taka, że jeżeli jesteśmy już przekonani, czy spodziewamy się, podejrzewamy złamanie przeciążeniowe, najlepiej po prostu udać się do lekarza. Szybka wizyta u ortopedy zapewni nam i jasną diagnozę, albo rozwieje nasze obawy, albo w przypadku ich potwierdzenia lekarz nam zaproponuje dostosowane do naszych potrzeb i do jakby wielkości urazu sposób leczenia. Złamania przeciążeniowe mogą objawiać się na kilka sposobów. Przede wszystkim jest to ból podczas chodzenia, utrzymujący się obrzęk, tkliwość miejsc, a także takie znaki jak siniaki, jakieś przebarwienia. I to główne symptomy. W przypadku złamań przeciążeniowych, co ciekawe, ból często jest taki stopniowy i w zasadzie nawet dosyć trudno jest wskazanie jakby jednego konkretnego, bolesnego obszaru. Może być to dosyć trudne. W dodatku pewną komplikacją może być też to, że Ten ból, tak jak powiedziałem, on jest z różnym nasileniem. Może być stopniowy, może być bardziej intensywny, może być mniej intensywny. Może też się zmniejszać po jakimś odpoczynku. W związku z tym no, może się okazać, że my jakby będziemy tutaj mieli problem ze zdiagnozowaniem, wręcz będziemy się utwierdzać w przekonaniu, że to jest jakiś chwilowy ból, właśnie zmęczenie na skutek intensywnej wędrówki, nie podejrzewając tutaj jakby poważniejszego urazu. Możemy też właśnie zauważyć obrzęk i tkliwość, ale jeżeli czujemy się lepiej po odpoczynku albo właśnie po ibuprofenie czy podobnym jakimś leku przeciwbólowym, no to to jest sygnał dla nas, który no, powinien nas jakby raczej utwierdzać w tym, że no, coś jest na rzeczy, a nie powinniśmy go lekceważyć. Początkowo może być właśnie przez takie właśnie działania bardzo łatwy do opanowania ten ból i będziemy chcieli kontynuować wędrówkę, czy w ogóle no, będziemy twierdzić, że szkoda nam tutaj rezygnować z zaplanowanych kolejnych tras i będziemy wędrować z jakimś tam mniejszym czy większym dyskomfortem. Kilometry już pokonywane razem z urazem mogą się sumować, ale to na dłuższą metę raczej nam nie pomoże. Dwa słowa o profilaktyce. Proste kroki mogą pomóc w zapobieganiu złamaniom przeciążeniowym. Podczas wyprawy chodzenia po trudnym terenie zwróćmy uwagę, skupmy się wręcz na tym, żeby robić możliwie krótsze kroki. To zresztą też jest jakby no, dobre rozwiązanie w przypadku, gdy mamy słabszą kondycję. Jednak więcej drobnych kroków niż takie duże susy wymagające zaangażowania większego mięśni całego ciała będą tutaj pomocne i właśnie w przypadku przeciwdziałania, zapobiegania złamaniom przeciążeniowym jest to też bardzo ważne, żeby kroki robić relatywnie krótsze. To w zasadzie jeden z najważniejszych i najprostszych sposobów na zmniejszanie ryzyka obciążenia w kościach śródstopia, w kościach palców. Dzięki temu twoje ciało, twoje stopy mogą się poruszać i wydajniej, i skuteczniej absorbować siłę jakby reakcji tutaj między ciałem a podłożem. Na początku możesz jakby no tak trochę drobiąc jak gejsza czuć się nienaturalnie i nawet można powiedzieć, że najprawdopodobniej bezwiednie szybko wrócisz do takiego jakby normalnego kroku. Jednak no, warto tutaj temu trochę czasu poświęcić, kiedy się zorientujesz, że znowu zaczynasz robić długie kroki, staraj się jednak ten krok zmniejszać. Będzie to na pewno z korzyścią dla twoich palców, twojego śródstopia. Wielogodzinne trasy, wędrówki i pokonywane kilometry męczą mięśnie, męczą stopy, tym samym czyniąc je bardziej podatnymi na kontuzję. Dlatego też odpowiedni trening pomaga organizmowi przygotować się, przystosować do potencjalnie długotrwałej, większej, intensywnej aktywności. Ponieważ takie progresywne wędrówki treningowe to bardzo dobry pomysł, nie tylko zresztą właśnie tutaj na ćwiczenie pod kątem unikania urazów, no to też jest dobry sposób właśnie na takie wprowadzanie coraz dłuższych tras, coraz dłuższych kilometrów I w pewnym sensie pakowanie, ćwiczenie, przygotowywanie ciała do pewnych dłuższych obciążeń, to powinno zmniejszać ryzyko kontuzji. Dlaczego? No pomoże to nam na kilka sposobów. Po pierwsze, twoje czy nasze ciało przystosowuje się do dłuższych wędrówek, do dłuższej absorpcji obciążenia. Warto też, żeby podczas takich nawet trekkingowych wypraw, jeszcze mniej ekstremalnych, także już dociążać plecy, no starać się iść ewentualnie z ekwipunkiem zbliżonym do tego, który będziemy stosować na dłuższym dystansie. Po drugie, mięśnie, które pomagają utrzymywać także pozycję stopy, kostki, stają się też z czasem coraz silniejsze, coraz bardziej elastyczne i wytrzymalsze, silniejsze. Oprócz tego typu wędrówek, takich można powiedzieć progresywnych, treningowych, dobrze też w ogóle poświęcić ćwiczeniom, na przykład czas na ćwiczenia na siłowni, na nogi, na biodra, ogólnie je wzmocnić, zbudować wytrzymałość w kluczowych grupach mięśni. Przy okazji także będą się trenować nasze stopy. Kluczowe jest używanie odpowiedniego obuwia. Tutaj na pewno ważne jest, żeby to obuwie dobrze dobrać, dobrze dobrać wkładki, mieć to dobrze pomierzone. Nie ma nic gorszego jak źle dobrane buty, zwłaszcza jeżeli te buty są za ciasne. Więc upewnijmy się, że nasze buty są dobrze dopasowane. To nie jest taka kwestia, że założymy buty minuta, ok, nic nie ciśnie, to jest super. Pamiętajmy, że na trasie w tych butach będziemy spędzać wiele, wiele godzin, a być może i dni. W związku z tym no także dobrze przyzwyczaja stopę pochodzić w nich nieco dłużej, zanim w ogóle pierwszy raz pójdziemy na trasę. Jeśli mamy płaskostopie albo mamy wysokie podbicie, jakiś nietypowy kształt stopy, mamy wątpliwości co do długości palców, warto też skonsultować to z lekarzem, jakie tutaj buty, jaki typ wkładek może być tutaj dla nas odpowiedni czy pomocny. Jeśli nie mamy pewności, jakie buty, a nie chcemy iść do lekarza, no to warto też się wybrać do takiego bardziej specjalistycznego sklepu obuwniczego, ze sklepu ze sprzętem outdoorowym, który ma w swoim asortymencie też różne rodzaje butów no, tego typu. Jest duże prawdopodobieństwo, że bardziej kompetentny sprzedawca pomoże nam w dobraniu odpowiedniego obuwia. Poza tym też bardzo, bardzo ważna sprawa, aby zadbać, i to w zasadzie nie tylko pod kątem no tutaj wypraw, czy właśnie przeciwdziałania tego typu urazom, zadbać o prawidłowe odżywianie. Bo to jest kluczowe, zwłaszcza dla osób wykonujących aktywności długodystansowe, bardziej ekstremalne, nie tylko tutaj dla turystów, wędrowców. Ponieważ zdrowe odżywianie podczas wędrówki, już w trakcie samej wędrówki może być nieco trudniejsze, więc ważne, aby wcześniej zaplanować ten sposób odżywiania się i wykorzystać, zastanowić się nad różnymi dostępnymi opcjami. Pokarmy takie jak jogurt z mieszanymi jagodami, czy tak zwane musli, często zawierają wapń, podczas gdy na przykład jajka, żółtek, ryby dostarczają nam bardzo cenną witaminę D. Świetnie nadają się do jakby wzmacniania, budowania tutaj kości. Różnego typu sałatki to także świetny dodatek, zbiór wielu witamin, minerałów, więc także warto z perspektywy tutaj budowy dobrych kości po nie sięgać. Jeśli gdzieś jesteśmy na trasie, gdzieś powiedzmy jesteśmy <laughs> bliżej cywilizacji i nie wiem, skusimy się na hamburgera, no to też warto, żeby oprócz tego hamburgera zadbać o coś bardziej zdrowego, przynajmniej dobierzmy do tego jakąś sałatkę jako źródło witamin. I to w zasadzie byłoby tyle w tym krótkim filmie. Mam nadzieję, że tych kilka porad będzie dla Was przydatne. Jeśli tak, wyraź to łapką w górę. Niezmiennie zapraszam i zachęcam do subskrybowania kanału. Zaznacz też dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z kolejnymi treściami na tym kanale. Dziękuję serdecznie za wspólne obejrzenie filmu. Pozdrawiam. Cześć.